Siemanko, ja jestem Technokrata i zapraszam Was dzisiaj do recenzji Acerka Nitro pięć. I powiem Wam szczerze, jakbym powiedział, że nie czekałem na recenzję tego laptopa, to byłoby to trochę kłamstwo, ale z drugiej strony wszyscy zadadzą sobie pytanie, no ale Nitro pięć to jest raczej laptop taki, no nie wyróżniający się niczym. No tutaj troszeczkę jest błąd, bo on się wyróżnia. Patrząc na ilość Waszych zapytań do mnie o tego laptopa, o jego stosunek ceny do jakości, to ja mam takie wrażenie, że to jest król właśnie tego segmentu. Taki król laptopów, które Wy chcielibyście kupić. Naprawdę multum pytań miałem i dlatego też czekałem na recenzję tego laptopa. W pewnym momencie było tyle pytań, znaczy tyle pytań, no może nie jakieś setki, ale naście, dziesiąt pytań, gdzie każdy, kto chciał, żebym doradził mu laptopa, wysyłał mi ten model i powiedział, pytał, co o tym myślisz? I ja mówię, stary, na papierze super, ale jak w rzeczywistości nie wiem, bo nie testowałem. No i właśnie, ta rzeczywistość dzisiaj tutaj jest i będę dla Was go dzisiaj sprawdzał. Jeszcze jako ciekawostkę powiem tylko, no w pewnym momencie myślałem, że pójdę do jakiegoś marketu sobie go dobrze pooglądać i tam go sobie zrecenzuję tak wewnętrznie, żeby móc Wam odpowiedzieć, ale całe szczęście mogę go wziąć na tapet w odcinku i tutaj Wam go zrecenzować. Był ze mną przez ostatnie bodajże dwa tygodnie, troszeczkę go sobie potestowałem, pograłem, poużytkowałem i naprawdę faktycznie król średniaków, czyli takiej bardzo fajnej średniej półki to może być jego tytuł, naprawdę, bo tak, jakość wykonania to już Wam mówiłem na unboxingu, więc tam też zapraszam, więcej tam o niej mówię, ale bardzo ładnie, bardzo dobrze wykonany. Co prawda nie ma tu metalowych elementów, ale ten plastik tutaj z góry, no zbiera odciski palców, ale to już jest absolutny standard. E, Pomimo tego, że jest lekko taki błyszczący, nie taki idealnie glossy black, ale taki bardziej bym powiedział gwiezdny kolor, bardzo fajny, twardy, sztywny, wszystko tutaj, nic nie skrzeczy. Jakby w sensie nie ma tutaj takich skrzypnięć, skrzeków, plastiku, więc bardzo wszystko dobrze spasowane. Jakość wykonania bardzo, bardzo dobra. E, pomimo braku materiałów premium, jakimi są metal, no to jak najbardziej jakość wykonania na plus. E, wizualnie też bardzo mi się podoba. On ma taki gamingowy sznyt, te takie czerwone przebicia plus czerwona podświetlana klawiatura na czerwono. To pokazuje, że właśnie mamy do czynienia z gamingowym laptopem, ale moim zdaniem to jest taka gamingowa uniwersalność, ponieważ jeżeli ktoś chce kupić sobie laptopa, bo podróżuje często, na przykład albo jest studentem, który będzie się wybierał na studia od pierwszego października, a teraz gdzieś podróżuje po świecie, to właśnie jest laptop dla takich ludzi, którzy właśnie chcą mieć laptop do wszystkiego, w tym do grania, i w tym niewątpliwie pomaga tutaj Nvidia GeForce R T X trzydzieści pięćdziesiąt Ti.
Wspomagany przez i pięć jedenastej generacji jedenaście czterysta H, szesnaście gigabajtów pamięci RAM i pięćset dwanaście giga dysk S S D N V M E, ale tą najważniejszą gwiazdą jest tu właśnie wspomniana Nvidia GeForce R T X trzydzieści pięćdziesiąt Ti. Ja uwielbiam w ogóle R T X-y ze względu na obecność, em, rdzeni Tensor, które nie tylko właśnie w grach robią nam robotę i poprawiają, e, wydajność za pomocą D L S S-a, ale też właśnie ze względu na obecność enkodera NVENC, który w streamowaniu się przydaje i mamy takiego laptopa i spokojnie możemy nawet na studiach zacząć swoją przygodę ze streamingiem dzięki właśnie R T X-owi. Z racji tego, że jest ten R T X i rdzenie Tensor, możemy użyć Nvidia Broadcast, czyli bardzo fajnie albo wyciszyć, em, dźwięki w tle, a to wyciąć nasze tło, co na akademiku zdecydowanie by się przydało, jeżeli chcielibyśmy, e, streamować, no jeżeli ktoś mieszka w akademiku, ja tam mieszkałem, jak byłem na studiach, no i jednocześnie bardzo fajna, przyzwoita wydajność w grach, zwłaszcza na tym laptopie, gdzie mamy monitor Full H D, sto czterdzieści cztery herce i tak do grania w gry, czyli no takie tytuły triple A jak Wiedźmin, jak Cyberpunk, jak Dying Light, bo to jest taki mój, e, testowy standard, jak i na przykład, e, Assassin's Creed Valhalla, bez problemu na ustawieniach średnich, więc medium ten laptop i oczywiście ustawienia też medium bardzo dobrze sobie radzi, między, em, tamte pięćdziesiąt sześćdziesiąt klatek, oczywiście w Wiedźminie na Ultra siedemdziesiąt to już jest leciwa gra. Natomiast za niedługo pojawi się wersja next-genowa z zaimplementowanym D L S S-em, ray tracingiem i tam pewnie wy-, wymagania będą większe. Natomiast tutaj, mm, w Cyberpunku około pięćdziesięciu klatek na ustawieniach średnich Full H D, w Dying Light'cie troszeczkę więcej tych klatek, bliżej sześćdziesięciu, no i oczywiście w Assassin's Creed Valhalla sześćdziesiąt klatek też na ustawieniach średnich. Jeżeli chcielibyście sobie dźwignąć ustawienia wydajnościowe, jakby jakościowe, możecie jak najbardziej sobie dźwignąć na ustawienia ultra, czy też wysokie, w zależności od gry, jaką chcecie, i zapodać sobie D L S S-a. No wiadomo, zawsze ta natywna będzie lepsza, ale jeżeli jesteście fanami większej ilości klatek, no to odpalacie D L S S-a, dźwigacie ustawienia, e, z medium na wysokie, odpalacie D L S S-a i macie więcej klatek i tak troszeczkę jakbyście grali na tych ustawieniach na medium, e, tylko że z większą ilością klatek. Tak to według mnie, e, działa. Możecie napisać, jakie są wasze odczucia, ale wszyscy, co mi piszą, jak to wygląda, jeżeli chodzi o D L S S-a, to mają pozytywne odczucia i właśnie dlatego też lubię R T X-y, bo w takim laptopie Sprawi, że on się będzie dużo wolniej starzał, tak? Kiedyś laptopy bardzo szybko się niestety starzały, szybciej niż pecety, ale teraz właśnie dzięki D L S S, no to one nie będą się tak szybko starzeć, bo jeżeli będą nam spadać ilości klatek w grach natywnie wyrenderowanych, to my po prostu odpalimy sobie D L S S-a gdzieś w jakimś tytule za trzy cztery lata i on znowu będzie nam śmigał z dobrą ilością klatek, no bo D L S S da nam tego kopa do ilości klatek i to jest super właśnie w tych laptopach z R T X-ami, że one się dużo wolniej starzeją. Ja zresztą jestem fanem, nieraz Wam to powtarzam. Ale dobra, wróćmy jeszcze do Nitro i skoro mówiliśmy już co nieco o wydajności, powiedzmy sobie o kulturze pracy w grach, no i oczywiście w przeglądaniu pulpitu, bo jeżeli chcemy, żeby to był taki uniwersalny sprzęt dla osób, które sobie jeżdżą na wakacje, gdzieś tam w pociągu korzystają, są studentami, czyli mobilnie, a to dom, a to studia, a to uczelnia, więc noszą tego laptopa tam i z powrotem ze sobą, no to różne zastosowania będą tutaj w tym laptopie brane pod uwagę. I tak, jeżeli będziecie siedzieć na necie, na zajęciach, absolutnie nie usłyszycie tego laptopa, bo wykładowca Wam go totalnie zagłuszy. Jeżeli będziecie grać na wykładzie, to musi być to troszeczkę głośniejszy wykładowca, ale na pewno Wasz laptop nie zagłuszy wykładowcy. I to jest plus, bo są laptopy, jest ich bardzo, bardzo wiele, jak to zresztą z laptopami bywa, które wykładowcę by zagłuszyły i powiedziałby, hej, niech tam pan przestanie ten wiatr puszczać na salę z laptopa. Tutaj tak się nie dzieje. Laptop potrafi się całkiem nieźle rozpędzić, jeżeli chodzi o wentylatory, ale możemy je bardzo fajnie kontrolować za pomocą NitroSense, e, takiej aplikacji właśnie Acera. No i bardzo, bardzo fajnie ona działa, czy to chcemy podbić nasze chłodzenie, czy lekko je skręcić, żeby jednak no, zgodzić się na wyższe temperatury, ale na lepszą kulturę pracy, czy jak gramy sobie w słuchawkach, chcielibyśmy właśnie obniżyć temperaturę, bo kultura pracy już nas tak bardzo nie dotyczy, bo i tak mamy słuchawki na uszach, to tam to fajnie sobie można wszystko poustawiać, a nawet jak ten laptop rozkręci się naprawdę na wysokie obroty, to i tak daje bardzo fajny dźwięk, w sensie e, częstotliwość dźwięku, jakim wydziela ten laptop, jest nie jest męcząca. W ogóle nie jest męcząca, bo niektóre laptopy niestety mają tak zaprojektowane łopatki chłodzenia, że dają taki, taką wysoką częstotliwość. To jest taki piskliwy dźwięk, który potrafi irytować i doprowadzać do bólu głowy. Tu jest to po prostu szum. Tak jakby Wam wiało. No i w zależności od tego, im mocniej te wentylatory się kręcą, tym mocniej wieje, ale nadal nie jest to bardzo głośna praca w grach. Powiem Wam szczerze, że głośność na poziomie mojej karty graficznej, więc jak na laptop bardzo, bardzo dobrze, ale zachwyca mnie absolutnie ciszą Jeżeli chodzi o pracę na pulpicie, jeżeli chodzi o pracę w przeglądarce, jeżeli chodzi o wszystko poza graniem, to naprawdę kultura pracy jest idealna. Ten laptop jest niesłyszalny. E, to jest zachwycające, no bo, e, w wielu laptopach, które wcześniej testowałem, wystarczyły skoki lekkie zużycia, czy to procesora, czy karty graficznej w jakichś zastosowaniach pozagamingowych i było słychać, jak zaczyna on się rozkręcać tam i to chłodzenie zaczyna przyspieszać. Tutaj takie rzeczy się nie dzieją, więc bardzo, bardzo duży plus tego laptopa, jeżeli chodzi o kulturę pracy. Nie wspomniałem jeszcze o budowie tego laptopa. Oczywiście potężne tutaj wyloty powietrza. Bardzo, bardzo ładnie to wygląda, jak wiecie, z odrzutowca albo z jakiegoś statku bohaterów Marvela. E, tutaj po bokach też mamy takie wyloty, więc dużo jest tych wylotów na ciepłe powietrze. Tutaj mamy fajne od spodu, e, miejsca, gdzie te wentylatory mogą sobie zaciągnąć świeże powietrze, więc nie kładźcie go ani na poduszce, ani na kolanach, bo przytykacie po prostu te wentylatory, więc one tutaj muszą sobie ciągnąć to świeże powietrze. Perforacja idealna. Bardzo dobrze, nie mam tutaj nic do zarzucenia. Nie lubię, jeżeli coś jest zakryte, blokują, blokowany jest przepływ powietrza, jeżeli na przykład mm, tylko otwory są z boku albo tylko z tyłu. Tutaj generalnie ten przepływ powietrza jest bardzo dobrze zaplanowany. Większość jest wyrzucana z tyłu, co jest też świetnym rozwiązaniem. Pamiętam, kiedyś laptopy wyrzucały tylko z boku ciepłe powietrze. Kilka ładnych lat temu taki właśnie gamingowy laptop nie Acera stopił mi kabel od lampki z boku, bo wyrzucał tak ciepłe powietrze bokiem, że po prostu przytopił kabel od lampki na biurku. A tutaj ładnie to wszystko tyłem wychodzi i jak jesteśmy już przy tyle, to mamy tutaj złącze zasilania i to jest ogromny plus. Żałuję, że nie znalazły się tutaj jeszcze jakieś dodatkowe porty, na przykład H D M I, na przykład jakiś, jakiś port jeden U S B, bo lubię, im więcej tych portów z boku laptopa jest przeniesione na tył, tym moim e, zdaniem lepiej, no bo tych, te kable nam się nie plątają gdzieś w okolicach rąk. Tutaj mamy kabel H D M I po prawej stronie i to jest moim zdaniem niefortunne, ponieważ ten kabel znajduje się od strony ręki z myszką. Jeżeli chcemy takiego laptopa podpiąć do jakiegoś zewnętrznego ekranu, no to niestety ten kabel H D M I, który jest zazwyczaj gruby i no taki sztywny, nie łamiący się, będzie nam tutaj poważnie wystawał od strony ręki z myszką, ponieważ większość osób jednak prawo ręcznie obsługuje myszkę. To jest moim zdaniem bardzo niefortunne ułożenie. Ja tutaj wrzuciłbym to, co znajduje się troszeczkę jakby na lewej krawędzi, czyli dwa U S B trzy zero, wyjście jack na słuchawki oraz wyjście na Ethernet.
To wszystko tutaj w Acerze zostało przesunięte trochę bardziej do przodu, na front laptopa ze względu na te właśnie wyloty powietrza, no, co moim zdaniem było akurat tutaj, no, uzasadnionym ruchem, że te porty zostały przesunięte do przodu, bo w słusznym celu, żeby zrobić miejsce dla chłodzenia. Natomiast zaczynają one trochę przeszkadzać. Jak z lewej strony nie przeszkadzają, tak z prawej strony to H D M I niestety tutaj robi mały problem. Jest tutaj też U S B typ C, no i kolejne U S B trzy kropka zero. I ten H D M I wrzuciłbym z tej strony, żeby on tutaj razem z portem Ethernet, e, przebywał, a te U S B-ki wrzucił sobie na tą stronę. E, na pewno mniej by przeszkadzały niż, e, ewentualny kabel H D M I. No ale z drugiej strony, jak często podpinamy kabel H D M I, a jak już podpinamy, żeby zagrać na zewnętrznym monitorze, to najczęściej laptop w tym samym czasie jest zamknięty, więc no teoretycznie może czepialstwo z mojej strony, ale w praktyce jednak troszeczkę moim zdaniem tutaj mogło być to lepiej zaprojektowane, ale sami ocencie, skoro to jest największa wada, do jakiej się tutaj czepiam w tym laptopie, no to chyba generalnie jest bardzo dobrze, skoro H D M I po prawej stronie, to moim zdaniem jest tutaj największy problem. Przede wszystkim plus świetny układ chłodzenia, bardzo fajna wydajność, te trzydzieści pięćdziesiąt Ti R T X robi tutaj bardzo fajną robotę. Chapeau bas. Ja w ogóle, e, myślę, że Nvidia zrobiła bardzo, bardzo dobrą robotę dla laptopów, wypuszczając R T X-y, e, i to, jak one teraz godnie mogą się starzeć, bo mają po prostu D L S S-a. I teraz, owszem, możemy to dos-, jakby docenić, zapewniając sobie dodatkowe dziesięć piętnaście klatek, włączając D L S S-a i to jest fajne, ale najfajniejsze będzie za trzy, cztery, pięć lat, kiedy taki laptop już trochę lat będzie miał i wtedy, e, pozwoli nam grać ciągle w najnowsze tytuły za pomocą tej technologii. Wtedy w pełni docenimy ten właśnie D L S S. E, przynajmniej takie jest moje zdanie i takie ja mam patrzenie na tę kwestię. Zobaczymy, jak faktycznie to w przyszłości będzie wyglądać. No i cóż, wracamy do tego, od czego zaczęliśmy, czyli od Waszych pytań, czy warto kupować Acera, e, Nitro pięć. I powiem tak, jeżeli chodzi o układ chłodzenia, o jakość wykonania, o klawiaturę, o ekran, który no tutaj może nie jest dla profesjonalisty, ale daje bardzo przyjemne odczucia barwowe do grania, idealny do tego sto czterdzieści cztery herce I P S, świetnie nadaje się, ładnie wyświetla gry, więc pod tym względem też na plus. E, praktycznie pod każdym względem, poza tą H D M I, tutaj to bym, e, tutaj do lekkiej poprawy wrzucił. E, a tak to dla mnie świetny laptop, zwłaszcza w tej cenie, na przykład ta konfiguracja, którą tutaj mam, kosztowała około cztery tysiące dwieście złotych na dzień nagrywania tej recenzji, a nawet widziałem chyba na promkach poniżej czterech tysięcy złotych. No i wtedy to mogę jak najbardziej tą konfigurację w takiej cenie polecić. Moim zdaniem zdecydowanie to, o czym świadczyły Wasze linki i pytania, czyli świetna opłacalność, ale do tego też świetna jakość. Nie ma tutaj kompromisów. No chyba że można uznać za kompromis brak metalu, ale dla osób mobilnych, czyli tych, którzy chcą to nosić na uczelnię, e, wozić ze sobą do domu, na studia i tak dalej, no to brak metalu jest tutaj na plus, bo jeżeli to byłoby wykonane z metalu, no to doszłoby troszeczkę wagi do tego laptopa, a tak to naprawdę bardzo, bardzo zgrabne urządzonko jak na laptop gamingowy. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. No cóż, piszcie, co wy myślicie, chociaż już trochę komentarzy pod unboxingiem było i wszystkie w stu procentach pozytywne, jeżeli chodzi o Nitro pięć. Piszcie, jakie wy macie doznania z Nitro pięć, jeżeli macie tego lapka. Czekam na wasze zdanie, no bo wiecie, ja przez tydzień czy tam przez dwa nie przetestuję tego tak dokładnie jak wy, którzy możecie to macie już od kilku, kilkunastu miesięcy różne iteracje tego modelu, więc możecie napisać, jak u Was się sprawdza ta konfiguracja, ta konstrukcja, w ogóle ten model konkretny. Z chęcią poczytam i też osoby, które szukają takiego laptopu, które chcą go zakupić, też z chęcią prawdopodobnie o tym poczytają. Dobrze, jeszcze raz Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Oczywiście widzimy się jutro w kolejnym filmie, a tymczasem miłego dnia, wieczoru, nocy i do zobaczenia. Cześć!